Cieplejsze i wyższe chyba, co?
Jesteśmy na porannym spacerze, idziemy teraz do restauracji i tutaj mamy szkołę, zobaczcie, jaka piękna. To jest szkoła numer jeden w Ubud. Kurczę, zobaczcie, takie wejście do szkoły. No dla nich to już jest norma, ale mnie to by nakręcało. Siemano, nie nagrałam w ogóle nic z poranka ani ze śniadania, bo zepsuła mi się kamera i magicznie się znowu naprawiła. Jak wam już mówiłam, ja z tymi kamerami to mam takie przejścia. Jedna już w ogóle jest rozwalona na maksa, więc jak wrócę do Canggu, to naprawię sobie. A my dzisiaj zrobiliśmy już cztery tysiące, prawie pięć tysięcy?
Sześć po, sześć ponad sześć czterysta.
sześć, o, sześć tysięcy kroków. No, bo poszliśmy do takiej restauracji, ja tam byłam raz z Aleksą, ale chyba nie nagrywałam. Restauracja tutaj nazywa się tak samo jak firma, w której pracuje moja mama.
O, widzę.
<laughs> Dokładnie tak samo, Zest. Restauracja wegańska, ładny widok i moja mama chciała pójść właśnie do tej, do tej restauracji, żeby zrobić zdjęcie z napisem, a ja zapomniałam w ogóle, że jest ta restauracja i tam moja mama szefowa powiedziała, że widziała gdzieś tam online chyba, tak, w internecie gdzieś zobaczyła. Więc poszliśmy sobie zjeść i wtedy mi się moja kamera zepsuła, więc poszliśmy do sklepu. Jedynego tutaj, jedyny sklep chyba znalazłam w Ubud, tak mi w internecie pokazywało, gdzie kamery podobno sprzedają. No i było napisane, że o dziesiątej otwierają, więc tam było za dziesięć dziesiąta, wyruszyliśmy w trasę, doszliśmy jakoś dziesiąta dziesięć, a tam odręcznie napisana karteczka na sklepie i napisane, że dziś otwieram od jedenastej. <laughs> Także nadrobiliśmy chyba z pół godziny, jak nie lepiej straciliśmy nawet na tym półtorej godziny, już nie troluj tata, <laughs> na tym spacerku, ale przynajmniej wróciliśmy jakimiś bocznymi ulicami i z dosyć dużą obsuwą, ale jedziemy dzisiaj do miejsca, do, w którym ja jeszcze nigdy nie byłam.
O,
Chciałam tam pojechać, no, chciałam tam pojechać już długi czas, ale zawsze jak chciałam, to byłam jeszcze w Canggu, a potem jak jechałam do Ubud, to zapominałam.
my to nigdzie nie byliśmy.
Więc jedziemy dzisiaj do Ptasiego Parku, Bali Bird Park i zobaczymy, co tam będzie. Ja słyszałam bardzo dobre opinie, bo tak jak na razie do zoo nie chcę jechać, bo słyszałam bardzo pomieszane opinie i tam można też brać kąpiele ze słońmi, a to nie są wcale odratowane słonie, bo słonie nie są tutaj naturalne, więc ściągają je skądś, żeby później przyciągnąć turystów. Także doczytajcie sobie sami, bo ja nie powiem na sto procent, że to jest złe, ale mam mieszane uczucia, więc póki co tam nie jadę, bo nie wiem.
Nie pamiętam.
A w ogóle pisał nawet do mnie, pisało zoo o współpracy, ale na razie im podziękowałam. No więc dzisiaj jedziemy tam do tego parku, tam słyszałam, że tam są dobre opinie i podobno te ptaki latają sobie wolno i było jedna, mój tata na coś czeka bardzo mocno, właśnie, bo na Google jak się wpisze Bali Bird Park, to jedno ze zdjęć takich pierwszych, co wyskakuje, to taki duży monitor lizard, czyli to są te takie drugie największe warany.
Ja właśnie mówię często nazwami angielskimi, bo są bardziej specyficzne, bo po polsku waran to może być dziesięć rodzajów waranów, a monitor lizard to są te konkretne, jedna to są drugie, największe na świecie po tych z komodo. Więc e, powiedziałam mu, nie nastawiaj się, że zobaczysz warany, bo on tam łaził sobie wolno, e, bez żadnej klatki ani nic, e, ale zobaczymy, co uda nam się zobaczyć i trzymajcie kciuki, żeby mi się kamera znowu nie, na, nie zepsuła. Przed nami półgodzinna trasa, więc odezwę się, jak już będziemy na miejscu, a potem jedziemy do nowego noclegu. Już się pożegnaliśmy z naszym noclegiem i powiem Wam tak, łóżka wygodne. Moi rodzice mieli okropną łazienkę, ja miałam spoko łazienkę, u nich strasznie śmierdziało. I oprócz tego nie miałam chyba jeszcze na Bali nigdy tak złego internetu jak tutaj. Nawet jak mieszkałam w takich domkach w środku dżungli, miałam trochę lepszy. Więc generalnie lokalizacja super, ludzie bardzo mili, śniadania bardzo dobre, cena spoko, ale internet słaby. Także rozważcie, czy <laughs> Wam się podoba opcja, ale generalnie jak dla mnie to fajna opcja na zatrzymanie się, bo też przynajmniej nie korzystaliśmy z, z dużej ilości internetu i dziś pokażę Wam nową chatę. Do zobaczenia w parku ptaków. To tak, która jest godzina? Dobra, to do trzeciej mamy czas, tak?
To co, tu nie pojeździmy wężykiem? Tak.
A tak, no. Pagi, apa kabar?
Zobacz, jaka niebieska papuga.
Zobaczcie, tu jakie piękne papugi, one nie mają żadnych łańcuchów, nie są przyczepione. Ale się przytulają. W tym balim, w tym ptaku, Boże, ptasim parku, zobaczcie, są takie fajne rzeczy, że można sobie poczytać, jak wygląda proces inkubacji. I tutaj są, tu już są wyklute oczywiście, tu już jest duży ptak, ale tutaj mają inkubatory. Nie wiem, czy to jest dzieciak, tam z tyłu są inkubatory. O, tam są jajeczka. Zobaczcie. A tutaj z tyłu ptaszek, zobaczcie, z takim grzebieniem i chodzą sobie normalnie luźno jak pawie.
No me molesta nada, no me choca. Que nada más que sale mentira de tu boca. No, no me molesta nada, no me choca.
O!
Quizás es que el dolor te provoca. Y sé bien que te vuelves loca, que a mí mismo voy a ser fiel. Te ve todo lo demás se desenfoca como un diamante de Cartier. Pero aprender que a mí nadie me controla, te dejo un gusto de hiel. No me molesta nada, no me choca. Me gusta todavía cuando me toca, pero sé bien que te vuelve media loca.
Tata się pyta, czy my tutaj wchodzimy. Ja mówię mu, że nie chcę do łazienki. No właśnie, myślałyśmy, że to łazienka, a tutaj woła nas. A tu jest jakieś przejście. Wow.
Ale fajowo tutaj jest. Zobaczcie, ptaki luzem, ale piękne. Jaką ma grzywę mama. Ale tutaj jest pięknie. Ja właśnie słyszałam, że ten park jest fajny, no ale to pierwszy raz. Jesteśmy teraz w takim jakby zamkniętej przestrzeni, ale także ptaszki mogą sobie tutaj latać i tam jest jeszcze drugi, e, drugi mostek i widziałam, że tutaj przy niektórych miejscach jest napisane, że e, Bali Bird Park e, walczy z wyginięciem niektórych gatunków. Zresztą nie tylko to miejsce, prawda, ale to zawsze jest dobrze coś takiego przeczytać. I tutaj strasznie dużo ptaków, które są luzem puszczone. Są też takie w klatkach, ale czadowo tutaj jest. My mamy tylko trzy godziny, bo na nas czeka kierowca. Ojejciu, zaraz wam pokażę, ale tutaj fajnie na cały dzień przyjechać. Jaki śliczny ten ptak. Taki duży jest. Kurowaty jakiś. Ma głowę jak kura, tylko pod osłonką.
O, o.
Bardzo fajne miejsce. Drogie, bo wstęp kosztuje... Za trzy osoby zapłaciliśmy ponad milion, to jest trzysta z groszem, ale wydaje mi się, że jakbyście na przykład też przyjeżdżali z dzieciakami, to mają tutaj aktywności różne. Dostaliśmy taką mapkę z rozpisanymi aktywnościami, że są pokazy ptaku, karmienia ptaków. Zobaczcie, są te różowe ptaszki. Czekajcie, zaraz wam dokończę. Te są akurat w klatce, <laughs> co możecie zobaczyć. Ale jest bardzo dużo ptaków luzem tutaj puszczonych i są właśnie jakieś takie różne pokazy dla dzieciaków, gdzie te ptaki latają wolno i po prostu e, karmili je przy nas. Więc e, bardzo ciekawe miejsce i można chyba tutaj przyjechać spokojnie na cały dzień. Tuż obok, tak naprawdę drzwi obok, więc nie trzeba nigdzie dojeżdżać, jest Gadzi Park, ale trzeba jeszcze dodatkowo zapłacić i tam chyba dwieście czterdzieści pani mi powiedziała, że jest za wstęp za Gadzi Park. Więc jakbyście chcieli dwa miejsca odwiedzić, to wtedy wychodzi już prawie sześćset tysięcy. Także wydatek jest no dość spory, ale jak już się przyjeżdża tutaj na Bali, tyle kilometrów się leci, to myślę, że fajnie jest to odwiedzić, bo w ogóle tutaj też jest wyższa wilgotność powietrza. E, nie wiem, jak to jest możliwe, chyba przekroczyliśmy sto procent <laughs> wilgotności. Fajne jest też to, że są różne sekcje. Jest sekcja papui, tutaj można pomalować jajka wielkanocne. Coś tam się stało, jakieś poruszenie, nie wiem, czy ktoś kogoś przyatakował, czy co. Jest Java, Borneo, Papua, więc fajnie to podzielili i są nawet takie dekoracje jakieś, takie native. Tam? My się cofnęliśmy. Widzicie, zgubiliśmy się. Zgubiliśmy się.
Pozuje, co?
Hmm, modelka. Idziemy teraz podobno jakimś skrótem przez grotę przechodzimy. Tata mówi, że to grota z waranami, ale mu nie wierzę. <laughs> Ała! O Jezu, jak się walnęłam w głowę. Ale się w głowę walnęłam. W ogóle włosy poczochrane od tego kapelusza, ale tak się przywaliłam w tej grocie w głowę, bo się nagrywałam i chciałam złapać ładne ujęcie i nie zauważyłam, że wystawało coś ostrego z tej, tej groty. Boże, najważniejsze, że ujęcie dobre mi się udało zrobić. Jak tutaj ładnie! A teraz zobaczcie, jak wygląda drugi największy waran. To jest tak zwany monitor lizard. Ja widziałam je w Tajlandii, widziałam je na Bali. One żyją w ściekach, w kanałach tutaj. I osobniki największe mają tak do dwóch metrów długości. Dziecko zjedzą.
Ella se le ve la nota, yeah, que se mueve como loca, yeah. Ella como Jordan, eh, facilito las anota, y ella se le ve la nota, yeah, que se mueve como loca, se mueve como loca, yeah, esa Julieta.
Muszę chyba trochę przyspieszyć, bo rodzice już czekają na mnie na ławce. A ja, so, ja nagrywam te zwierzaczki, chodzę sobie, czytam jakieś informacje. Chociaż tata też czeka. Ale zaraz się pyta, spytam, chyba w cieniu się chcieli schować. A co wy tak szybko przemierzacie ten park? Ja tu sobie czytam, łażę, a wy już tutaj ten skończyliście? To ciepło? Zamówiłam mrożoną kawę. Mają tutaj całkiem dobry wybór jedzenia. Jakbyście byli głodni, można zjeść.
Alright then.
Terima kasih ya.
Me suena ya como un proyecto, te lo digo directo, pero tenerte a mi lado pa' mí es una razón. Préndete, como un Philly sé que ya estoy encendiendo.
One są takie straszne, ale są tak piękne.
Aunque sé que lo que diga me
Zobaczcie, co tutaj jest. Kobra trująca. Sorki, nagrywam sobie. I tu jest high venom, czyli silnie trująca. Ale to jest napisane silnie trująca. To jest ta kobra, którą miałam właśnie u siebie w ogródku dwa razy. Dwa razy Zośka ją znalazła. Całe szczęście, że jej nie ugryzła. I widzicie, jest high venom. Super, że miałam cię w ogródku, dziadu. Idę, boję się.
A ten zobacz już.
Zobacz, jak jęzorkiem miele.
Takie one najedzone są, takie grube.
Sztuczny.
Tak.
Tak podeszłam bliżej, no patrz, jest, a potem patrzę.
Cześć, ślicznotko. Czy widzieliście kiedyś żółwia albinosa? Jak nie, to tutaj jest albinosik.
Co?
Komodo, they are the biggest monitor lizard, poisonous, and also no have anti-poison, and cannibal.
Wow, zobacz, teraz w całej okazałości.
Nice.
The big one can eat the small one. So when the baby, they live on the tree.
Oh, really?
Tak fajnie stanęła tu łapa.
Oh my god. A to są bambusy, zobacz.
Gdzie?
To, no. W ogóle jeszcze.
Właśnie.
A ja. Przepraszam, tu mamy.
Welcome.
Terima kasih.
Dobra, o.
Terima kasih.
Terima kasih.
Ojej, ale pachnie, a tu zobacz, jak
Dobra. No, pachnie, pachnie.
Ale dostaliśmy przywitanie, herbaty mrożone na dzień dobry. Kwiatki, które są prawdziwe i pachną po prostu tak, że to jest jakiś wow. Idziemy zaraz zobaczyć, jak wygląda nasz domek. Już właśnie wypełniłam całą kartę, imię i tam numer paszportu. Pokażę Wam, gdzie się zatrzymujemy. Sama tutaj jeszcze nigdy nie byłam. Bo to jest jakiś czad. Zobaczcie, jestem w pokoju moich rodziców. Mamy domek, gdzie zaraz Wam pokażę, mamy dwa piętra. Zobaczcie, co tutaj się dzieje w łazience. Pomyślicie sobie, no ładna łazienka, taka zwykła. Tylko że zobaczcie, co tu się dzieje. Jest otwarta łazienka, tam widać ocean, tutaj widać palmy, tam są pola, pola ryżowe, mała wioska i zobaczcie, jak to wygląda stąd. Taka sytuacja. I tu można się wykąpać. To jest w ogóle jakiś obłęd. Pokażę Wam, chociaż moi rodzice będą mieli akurat ten, będą mieli porządek w pokoju, ja będę miała bałagan, więc już się nauczyłam, żeby zawsze nagrywać to tuż po przyjeździe. Tu jestem ja, dzień dobry, jeszcze z tymi kwiatkami <laughs> powitania. Piękny, wysoki sufit, moskitiera. Mama już chilluje, chilluje sobie na balkonie, który wygląda tak.
jest więcej posesji.
Więcej, no, też mi się wydaje. Obczailiśmy już wszystkie łazienki i teraz przyszedł czas na obczajenie basenu. Jest bardzo ładny, wygląda inaczej niż na zdjęciu na Agodzie, ale no jest ładnie. O, puścili, zobacz, tata dla ciebie specjalnie.
Miejsce, w którym się zatrzymaliśmy, jest tak piękne, że myślałam, że dzisiaj jeszcze pojedziemy na plażę albo pojedziemy do takiego ogrodu, ale absolutnie nikomu się nie chce i w tym również mi. Mi się wcale nie chce. Jesteśmy wszyscy tak zachwyceni warunkami, które tutaj są. Moi rodzice wzięli e, pokój na górze, gdzie jest łazienka z widokiem, więc już zapowiedziałam, że e, jutro rano przychodzę się tam wykąpać. Wykąpaliśmy się też już w basenie, nurkowałam i tak dalej. A teraz pora coś zjeść. Tutaj mamy taką małą restaurację, bardzo proste dania, ale wydaje mi się, że nie potrzebujemy nic skomplikowanego, więc zaraz się przejdziemy. I po prostu jak weszłam do basenu z tymi moimi obtartymi stopami, dzisiaj w ogóle chodziłam po ptasim parku już bez butów, trochę w japonkach, a potem już zdjęłam. Jak teraz wskoczyłam sobie popływać, to jest taka ulga. Moja mama powiedziała, że też póki zostajemy w tym ośrodku, to ona chodzi bez butów, także wyleczą nam się stopy, a kroki dzisiaj były zrobione, jeszcze Wam podam później. Natomiast teraz mogę Wam pokazać, że dostaliśmy taki, takie wieńce przywitalne z kwiatów, dostaliśmy herbatę mrożoną. W ogóle poczułam się tutaj przywitana jak, no, obsługa jest niesamowita, miejsce jest przepiękne. Właśnie już z tatą rozmawialiśmy, że e, trzeba będzie dronem polatać, żeby zobaczyć, co jest dookoła. Mamy stąd widok na ocean, co prawda trochę dalej, ale ten ocean widać. E, no i mamy dosyć relatywnie niedaleko plażę, więc e, będziemy mogli się przejechać na plażę. Ja tutaj wrócę, na sto procent tutaj wrócę. Jest to miejsce, które warto polecić. W ogóle my się zatrzymaliśmy tak jakby w najlepszym domku, bo my mamy, to jest jedyny domek, tutaj jest tylko sześć domków, to jest jedyny, który ma dwa poziomy, dwa, tak jakby drugie piętro jest, a raczej pierwsze piętro, bo mamy jeszcze parter, ale to zależy, jak to liczy w sumie. I właśnie dzięki temu jest taki o wiele ładniejszy widok, ale w ogóle to, to jest kameralne miejsce, bo liczyliśmy, jest chyba raz, dwa, trzy, cztery, chyba pięć domków łącznie z naszym. Także naprawdę bardzo fajnie. No i nic, tylko się relaksować i to miejsce też nie jest tak strasznie zaporowo drogie. Ja Wam oczywiście będę podpisywać te miejsca, z których jestem zadowolona, więc możecie sobie sprawdzić, ile kosztują noclegi, ale to nie jest nic wcale niemożliwego. Absolutnie. Mamy do tego jeszcze psa, <clears throat> który tutaj sobie chodzi. Trochę się boi ludzi, więc nie będziemy go wołać, ale jest nakarmiony, nie wygląda na głodnego, więc w ogóle wiecie, pięknie, pogoda cudowna, jeszcze do tego psa mamy tutaj. No jest super, naprawdę. Idziemy teraz zjeść właśnie, bo my jak skoczyliśmy do tej restauracji rano Zest, co mówiłam, że moja mama chciała pójść, to moja mama nic nie jadła, więc jedliśmy tylko naleśniki rano. No i ja z moim tatą zjedliśmy takiego burgera wegańskiego śniadaniowego, a moja mama tylko tego naleśnika, a jest już godzina pewnie prawie szósta, bo już widzę, że słońce zaczyna zachodzić. Także trzeba będzie coś zjeść, bo ja już jestem głodna, co dopiero ona. I jesteśmy teraz na wschodnim wybrzeżu Bali, więc tam jest ocean za mną i tam nie będzie widać wcale zachodu słońca, tak jak widać w Canggu, więc rzuciłam taki pomysł, ale bardzo luźno, bo być może będziemy musieli odespać to łażenie, jak takie łaziki. Jest taka opcja, że możemy pojechać na wschód słońca, natomiast nie obiecuję, zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda. W tym miejscu mogą nam też załatwić kierowcę, Więc y, tak naprawdę możemy poprosić, albo możemy się przejść, bo jest dwadzieścia minut na piechotę na plażę, więc być może mój tata będzie chciał się przejść. A może się uda zobaczyć wschodzące słońce, czemu nie? W sumie w Ubud wstałam chyba dwa czy trzy razy przed wschodem słońca, więc nie powinno być tak trudno. Ale w ogóle wiecie co, te kwiaty to robią naprawdę klimat. Prawie jak na Hawajach, tak mi się od razu kojarzy. No pięknie, pięknie tutaj jest, ale mały raj w Candidasa, a dużo osób w ogóle tutaj nie przyjeżdża w te regiony, nie przyjeżdża w te okolice balijskie, więc fajnie, że mogę ja was tutaj zabrać. Wow, ale zachód słońca. Nareszcie jest wieczór i zamiast mówić wam, że wszystko mnie boli, mogę powiedzieć, że czuję się niesamowicie zrelaksowana. Ja najchętniej nie wyprowadzałabym się już nigdy w życiu z tego miejsca, w którym teraz jestem. Jest tak wygodnie, mam tak piękne łóżko, mam tak piękny pokój, mam tak piękną łazienkę, że po prostu nie mogę się napatrzeć, nie mogę się narelaksować, jest naprawdę cudownie. I nareszcie mamy Wi-Fi. Co prawda Wi-Fi nie łączy mi się na telefonie, ale najważniejsze jest to, że łączy mi się na komputerze. Więc grała, wgrałam właśnie odcinek i teraz e, wykorzystam to Wi-Fi, więc jeszcze sobie trochę przymontuję. Jest w ogóle strasznie wczesna godzina, bo jest już ósma. Udało mi się trochę popracować, także cieszę się bardzo. Rodzice na górze, słyszę każdy ich <laughs> krok. Więc jutro z nimi przeprowadzę rozmowę, co oni tak tupią. Się śmieję, ale to drewniany domek, więc wiecie, każdy krok tutaj widać. I teraz przegrywają mi się, zgrywają mi się pliki z karty, przenoszę sobie troszeczkę pliki. Nogi cały czas bolą, ale, ale słuchajcie, wymoczyłam w końcu na basenie, nachodziłam się na bosaka i nareszcie będę mogła wziąć taki przyjemny prysznic, bo w tamtym poprzednim miejscu było spoko, ale tutaj to jakby powiedziała moja siostrzenica, jest całkiem luksusowo. <laughs> W sensie łazienka moich rodziców jest ładniejsza jeszcze, no bo tam jest ten widok, ale już im powiedziałam, że jutro się wykąpię z samego rana, chociaż może z samego rana to nie, dlatego że umówiliśmy kierowcę i jedziemy rano na ten, na, Boże, na wschód słońca. Pytałam się wcześniej mojej mamy, ile mamy kroków, to mamy dzisiaj dwanaście tysięcy kroków, także nie jest najgorzej. Mamy odhaczone, aczkolwiek pół dnia dzisiaj się re- relaksowaliśmy. I w ogóle bardzo fajny ten e, ptasi park, ale muszę Wam powiedzieć, że tak, oddzielnie się płaci za wstęp do ptasiego parku, oddzielnie się płaci za wstęp do tego gadziego parku i bardzo drogo to wychodzi, bo ptasi park to było ile? trzysta pięćdziesiąt chyba za osobę, jakoś tak. Plus gadzi park to było jeszcze dwieście za osobę, więc pięćset pięćdziesiąt za osobę. I ja Wam powiedziałam, że można cały dzień spędzić, no to nie sądzę. Myślałam, że to jest większe, że rzeczywiście można tam cały dzień spędzić, ale my wyrobiliśmy się w leciutko ponad dwie godziny i tak naprawdę obeszliśmy wszystko.
Ja się jeszcze napiłam, e, co ja miałam, kawę mrożoną, także wystarczyło to w zupełności. Drogo, ale rzeczywiście tam, y, drogo, ale nie żałuję. O, takie jest moje podsumowanie. Drugi raz już bym tam nie poszła, e, bo po prostu szkoda by mi było wydawać pieniędzy, ale rzeczywiście tam na przykład ptaki miały super warunki i dużo chodziło na, y, wolno po prostu. No i pierwszy raz w ogóle szok, bo pierwszy raz zobaczyłam, kurde, warana z Komodo. Ja nie wiedziałam, że tutaj na Bali też trzymają te warany. Nie mam pojęcia, czy to dobrze, czy to źle. Chyba dobrze, bo warany, y, tylko żyją na Komodo naturalnie, więc chyba trzeba je rozmnażać, ale szczerze mówiąc musiałabym o tym doczytać troszeczkę. I ten, y, waran był trochę większy, ten z Komodo. Y, natomiast, Boże, trochę mniejszy niż te takie zwykłe, które żyją na wyspie, ale mimo wszystko, wiecie, zobaczyć coś takiego. I czytałam właśnie, że, bo takie są teorie, że on podobno nie ma jadu, tylko, y, ma tyle bakterii w ślinie, że jak ugryzie i dotknie śliną, to się bak-, to bakterie zabijają, ale też było napisane dziś, że badacze z Melbourne, e, znaleźli śladowe ilości jadu pomiędzy zębami i podobno ten jad działa tak, że jak, e, waran ugryzie, to ten jad się przedostaje do krwi i sprawia, że krew nie krzepnie ofierze, więc po prostu się wykrwawia albo osłabia się i wtedy waran dobiega. Więc to było naprawdę bardzo fajne doświadczenie. Idę wziąć prysznic, umyć włosy, pewnie będę brała bardzo długi prysznic, bo łazienka wygląda zachęcająco. Ta w poprzednim domku nie była zła, moi rodzice mieli o wiele gorszą łazienkę, natomiast, y, w tamtej ła-, tamta łazienka była taka, że bierzesz prysznic i wychodzisz. A w tej łazience to ja sobie, moi drodzy, puszczę muzyczkę, ja sobie trochę, ja się trochę po prostu porelaksuję. Wydaje mi się, że po tych kilometrach, które robiliśmy, po tym całym zwiedzaniu i tak dalej, no to warto będzie troszeczkę po prostu poświęcić, tak, tak się rozpieścić trochę. Mam też, e, maść aloesową, to znaczy taki żel aloesowy do ciała, więc się cała wysmaruję, żeby to ciało się zrelaksowało, bo mm, jak chodziłam po plaży, to był chyba trzeci dzień, drugi dzień moich rodziców, to spiekłam sobie kark, no i schodzi mi skóra, więc dobrze będzie troszeczkę się nawilżyć.